Witam ponownie! Wracam do tej gry. No, ogólnie teraz będę musiał się drzeć, bo nie słychać mnie za bardzo, no i bardzo kurwa dobrze. No to tak. Montażysta, przyśpiesz to. A w środku ja.
Ledwo zdążyłem, lampy pobiłem, szlaban się złamał, a była mgła.
Jak żyłem, lampy się złamał, a była mgła.
Krok za krokiem, powolutku, jesteś przy mnie, no i po smutku. Ta jedyna, tylko moja, miłość moja jest już twoja. Tylko ty i tylko ja.
Wypierdalaj kurwa stąd.
Czy nie, wczoraj nie wiedziałem, dziś już wiem.
Poznałeś mnie, wszystko o mnie wiesz. Za krokiem krok, jesteś blisko.
Opuść tę wersję. Ja wiem, jak to opuścić, dlatego tutaj pod... Dobra, sklej mordę. Nie obchodzi mnie to! Nie obchodzi mnie! Dzień dobry, koleżanko.
No dobry, przyjacielu.
Jestem. Do widzenia. Szukam kasety. Janusz Korwin-Mikke. Dobra. No klikam E!
Za krokiem krok, jesteś blisko. Choć próbowałam mocno skrywać się, przejrzałeś jednak
Skoro to jest takie śliczne, to mogę ci tam wrzucić. Wracamy. O! Strzeliło coś. Oho, kolenda chyba. Nie. 1 V5. Przecież to jest 0,9 0.93L.
Czekaj, czekaj. Nie tak głośno.
Nie będę czekał.
Droga przed nami jest niebezpieczna. Tak właściwie, jak się tu dostałeś?
Pierścień otwiera właściwe drzwi. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak to działa.
Pierścień?
Co jest nie...
Można to jakoś, nie wiem.
Nie wiem, o!
Tak z tym miejscem. Jest tu okropnie ciemno.
Chociaż nie, za jasno.
Później ci powiem. Na razie zmierzaj ku wyjściu.
Czekaj, nie no. Grafika, reset.
Spotkajmy się przy maszynie do gier.
No dobra, wiem, że mi się udało. Boże, nie chce mi się.
I jak? Już rozumiesz sens gry?
Że pod moją skórą są kości, a pod waszą model szkieletu?
Wow, to dość niepokojące, kiedy przedstawiasz to w ten sposób, ale mniej więcej tak to wygląda.
Dobra, ale po co mi ta wiedza?
Muszę w to grać.
Myślisz, że robiłam sobie jaja, kiedy mówiłam, że droga przed nami jest niebezpieczna? Natkniesz się na zapomniane modele. Te, których się pozbyto, te agresywne i zepsute. Po co robić sobie pod górkę?
Boże.
Nie mam wyboru. Po prostu pójdę, gdziekolwiek poprowadzą mnie drzwi.
Wow, w takim razie nie odwracaj się do nich plecami.
Nie chce mi się tego nagrywać.
I pamiętaj, nie trać ich z zasięgu wzroku. Są nieśmiałe, kiedy na nie patrzysz.
Dobra, idę stąd.
Na tyle, że przestają się ruszać. Nie zapominaj.
Ja stąd idę, nie? Spokój! Odwala mi już. Tak, jestem głupi! O Boże. A co jakbym tam spadł? Nie da się. Nie wiem, jak ktoś to będzie oglądał z twórców. Weźcie, dodajcie tutaj możliwość biegania kiedy chcesz, bo on się porusza, kuźwa, z prędkością 2 metry na 3 dni, kurwa. Się grać normalnie nie da w tą grę, Boże, ludzie.
Tego w sobie masz, nie chcę tego dłużej kryć. Ty i ja, tak musi być.
O, lodówka.
Hejka! Ups, sorka, prawie cię zabiłam. Znaczy lodówka. Lodówka prawie cię zabiła. Nie mam z tym nic wspólnego. Przysięgam, naprawdę.
Jasne. Już ci wierzę.
Ale serio, to miejsce jest niebezpieczne. W szczególności dla ciebie.
A zaraz. I co się na mnie patrzysz?
Nie bój... A, dobra. Połamania nóg.
Połamania nóg, co? Czekaj, co tu jest? To jest chyba od Discorda, nie? Czekaj.
O, Discord. Nie. Bo już jestem. Ona tam znikła? Nie, nie znikła. A co ty, na co ty się tak patrzysz? Paruwo.
Co ty wyprawiasz? No weź, nie gap się, głupek, ty głuptasie.
Na coś? Będę. A po całym mnie w dupę. Ale strzela. Jak mój kręgosłup po jeździe starym. Gdzie siedzę zgarbiony. I mam 500 pozycji. Nie, na następny raz to tu będzie modna... Czekaj, gdzie ja mam iść? Chyba tędy, nie? Ta, tam jest to. O, krzesło.
Czekaj moment. Gracz? Co ty tutaj robisz?
Kto tam?
Ech, kolejny gracz. Mitako, miło mi.
I będę ci stał.
Steruję kolejką linową. Zdajesz sobie sprawę, że zmierzasz ku zagładzie?
Tak.
Nie, ale to moja jedyna droga.
Jasne. Naciśnij przycisk i właź za armatę.
Jaką znowu armatę?
No coś ty. Chyba nie myślałeś, że tak po prostu sobie przejedziesz. Najpierw musisz ukończyć potworoklepkę, więc szeregowy, odbezpieczyć broń.
Dobra, naciskamy klawisz. Klikasz Enter.
Szybciutko.
To ty szybciej jedź tą kolejką, Boże. Nie chce mi się tego robić. Co jest?
To tam?
Twój stary.
Moja obecność. Słuchaj, jesteś graczem, prawda?
Co tu się wyprawia?
Pomóż mi znaleźć. Znaleźć. Niech pomyślę. Mam pustkę w głowie.
Nie tylko ty masz pustkę w głowie. Ja też mam. Nie wchódź we mnie! Co jest? Co jest? Tutaj trzeba przepatrzeć to. O Boże.
Tutaj chyba coś będzie. Nie wiem, nie grałem w to dawno. Tu nie ma. Tu też nie ma. Tu też nie ma. No i tu nie będzie. A nie będzie, dobra. Tak, jestem głupi.
Kiedyś chciałam o wszystkim zapomnieć. Zbiłam wszystkie lustra. Zniszczyłam zdjęcia. Lecz teraz jedyne, co czuję, to żal.
O, error. To gówno.
Jaka ja byłam głupia. Jasne, każdy popełnia błędy. Ale co robić, kiedy konsekwencje są fatalne w skutkach? Tak bardzo chciałabym cofnąć czas.
No, montażysta, dzisiaj robimy debatę o czesku.
Nie!
Po czesku. W nocy. Czekaj. No chyba mam wszystkie już zdjęcia, nie? Czekaj. Weź to poukładaj. Nie umiem w puzzle. To tu. To tutaj. To tutaj. A to tutaj. O, klej.
Mówią, że czas leczy rany. Ale czym jest czas? W nic już nie wierzę.
Gównem.
Skoro czas leczy rany.
O, blat.
Czekaj, to rysunek.
To gówno!
Już pamiętam. Dziękuję. Ale moja twarz. Nie posiadam jej. To wszystko jej wina. Odebrała mi część siebie i ją wyrzuciła.
Trzy mordercze kropki. Znowu trzy mordercze kropki.
Jest silna i mądra.
Znowu trzy mordercze kropki.
Nie mam prawa cię zatrzymywać, graczu. Zajrzyj do szafy.
Trzy mordercze kropki. No i tutaj teraz będzie koniec odcinka. Czemu? Bo mi się tak podoba, mi się nie chce. No to ja was żegnam, tam montażysta. Nigdy ci nie zapłacę, bo czemu? Bo mi się nie chce płacić, bo nie mam pieniędzy. No więc do widzenia.